Aha, no super.
Miki, wycisz, albo Filip, wycisz proszę, tak żeby mikrofon tylko, nie każę, żeby nas nie mógł słyszeć, tylko żeby nie mógł nic mówić. Kuba, ty nie możesz brać udziału w głosowaniu.
Kuba, ty się zamknij na chwilę. Nic nie mów na chwilę, dobra, teraz nic nie powiem. Kto jest za, kto jest przeciw.
Jestem za, ale czekaj, za to, żeby nie odzywał się, czy za to, żeby się odzywał?
Ja pierdolę, ten już kurwa ułom.
No zapisz się, no to kurde.
Dobra, czyli jest 2 na 1. Miki, a ty jak?
Co ja? Ja mówię, żeby się nie odzywał.
Jestem...
Jestem za, żeby się odzywał.
Ja też. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Panie Jakubie, wracamy, wracamy.
No Kuba się przywita, o, Kuba się przywita z teamem.
Nie, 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 ty kurwa nie
Nie, nie.
O, dobra, dobra, to ja mogę.
uciekniesz od tego, ty się masz przywitać. Szymon! Za mało masz.
No co? No, jak to?
A mało sobie można tak zagrać.
<laughs> Ja nie widzę.
Jak nie widzisz, kurwa?
Reset.
No co to odpier...
To było jak jeszcze takim
No co no?
Odejdź stąd.
gówniakiem byłem, wiesz, 1,19 m jak Miki.
Odejdź stąd.
Możemy zacząć, kurwa! Witam.
No i nikt nie się odzywa, że to było się nie odzywa, no.
Boże.
Ej, Filip, widzisz mnie? Patrz, jestem Mikim, zobacz.
No. Boże, nie.
<laughs> No jest.
Ta?
No.
Ta?
Tak.
Japa.
Widzowie zdecydują.
Chyba.
Dobra.
Nie, bo nie mają prawa głosu.
Ty nie masz prawa głosu.
Ty nie masz prawa głosu akurat, co jak co.
<laughs> No mi kurwa zabieracie prawo głosu, kurwa, jebani moderatorzy,
Wypierdalaj z tymi schodami.
Nie.
kurwa, na Discordzie się znaleźli.
Ale demokracyjnie
To plan.
Typical Discord moderator, administrator.
ustanowiliśmy, że masz prawo głosu.
Let's go, bruh.
Co to?
Shish, o cholera.
A, tylko to.
Ja pierdolę, już się zaczyna, tak? Tak chcemy rozmawiać?
DenniZ, pół minuty!
Tak.
Jakie pół minuty? A nagrywam od kurwa 4 minut jakoś, wyjebane.
A co ty to wrzucisz to, co było przed?
Tak!
Tak.
O nie.
<laughs> No i dobrze.
Nie możesz tego wrzucić.
Piła, piła. Mogę.
Nie możesz, no.
Nie.
<laughs> O, wrzucę po to Miki.
Nie możesz.
<laughs>
Coś tam jest śmiesznego? Ja nie pamiętam, no słabą pamięć, stary.
Ja was celuję. Nie przecież na początku.
W ogóle.
Tak?
No ale hard.
Nie, no teraz nie przyjdziemy już, jak dodasz.
No bo no, bardzo nigdzie przejścia. No ciekawe, nie powiem. No super.
<laughs>
No mnie tutaj nie zginął ogólnie.
O mnie też tak ginąłeś.
A u mnie nie.
Aha, tak!
DenniZ prawie dostał!
Jest, jestem, jestem.
<laughs> Kurde.
No i Szymon znowu nie ukończył. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Prawie go wziąłem.
Szymon na swojej własnej pułapce się wywalił.
Fuck Szymon and sleep on the underground.
Miki zamulaj.
No kurwa, mój internet zamula.
Miki znowu w telefon.
Taki streamer z niego, że lagi są, kurwa.
No co ty zrobiłeś?
S?
Kto to usunął?
Ja.
To było dobre.
Czemu?
<laughs> Bo tak. Żeby było, że...
No bo jesteś cipka i nie umiesz inaczej.
Ty! Przeszedłem kurwa, to co, że jestem cipka, brudasie.
No jesteś i tyle.
Ty cipka będę!
Kwiatka też. A!
S? Żebyś mikser kurwa zdech, frajerze.
Kwiatka co też już nie ma.
No i dupa niech tutaj dostanie. O ja. Kto tak uprosił tą mapę? Co za debil to zrobił?
No ja...
Nie wiem.
Ja.
Nie wiem, co za zrobił.
Podoba się, to wyjść.
Dobra, to nara.
No to wyjść. No jest.
Nara.
No to nara.
No to do widzenia.
Nie, nie kładźcie na to! Nie kładźcie na to nawet.
Ej, czemu?
O Boże.
W tą stronę się kładzie.
No i ten klej troszkę za bardzo spowolni.
<laughs>
Chuja tam! Dobrze.
A! A żebym się wywalił teraz ja.
O kurde, na samym...
O, Denis sam ukończył.
Boże, ale place.
Zostałem końcówką dupy.
Ale place. A.
Końcówką dupy to zrobiłem.
Another tick coming.
To jeszcze utrudnijmy.
To jest za prosto.
No, chyba nie.
To jeszcze utrudnijmy, kurwa. O, gdzieś tu.
Nie, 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 bo jak tutaj postawisz, to nie mamy jak przejść, bo nie przeskoczysz z
No, nie przejdziemy tego.
A, Boże.
tamtego lodu.
Ej, Fifi.
Też nie przejdziemy tego, jak tam postawisz.
Co tam?
Wiem, czekaj, kminie.
Bo ja kurwa dostałem prawo głosu, ale ty się nie odzywasz.
O.
Co oni zabrali ci też?
<laughs> S?
Co jest?
Co ty, Miki, mówisz?
O kurwa.
No. Mówię S.
Mówisz S?
Coś ty DenniZ tu zrobił?
Tak. Nie, wiem.
O! A!
Nie, wciąga mnie to.
A!
Jezus, no. A czarna dziura.
Ta czarna dziura...
A, prawie!
O, a Miki wlazł w to.
Czarna dziura to jest w innym miejscu.
Boże, ale S!
Ale zna.
O Boże.
Jezus, ale dobrze.
Ajajaj. That's what she said.
No czyli to co mówiłem, DenniZ będzie miał na następnej gry mniej procent do wygrania.
Co?
O Boże, leci mi ścipki, ja pierdolę!
To się nazywa balans.
No taki balans, że ja przechodzę, a wy nie.
No dlatego musisz dostać nerfa.
O, ja pierdolę, za dobry jest.
No tak. <laughs> Widzisz, DenniZ, ja ci komplementuję, a ty jeszcze się przyczepiasz, no.
No i jestem jak Miki, kurwa, no co?
Nie.
That was gay, bro.
Na zdrowie, Szymon.
Dziękuję. O kurde.
Szymon?
Nie wyszło mi.
Udław się.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Że ten stream działa wolniej niż mózg Mikiego.
Co?
<laughs>
Kurwa! <laughs> To umarłem. What?
No.
A, nie mogę przeskoczyć!
<laughs> Dobrze,
Może Max, co to było?
jest, bardzo dobrze.
Robisz ja.
Aj, wiewióras.
Lód
Wiewióras!
mi cały czas łapał.
Dawaj jak z siostrzanem. Na famę. Dawaj. Bardzo dobrze, wiewióras.
Tam trzeba utrudnić ewidentnie.
No, trzeba tam utrudnić.
No tam końcówkę trzeba utrudnić.
Co?
Szymon same pułapki zgarnia.
A ja sam pułapki mam.
O.
O, moja ulubiona kusza, jak najbardziej.
No ja to wziąłem, pierdol się.
Co? Ja mam kuszę.
Ja to wziąłem. Aha. <laughs> No to też mam.
A to dwie kusze były, lol. Nie, to będzie chyba już kurwa przesada. Kurwa.
Jak gdzie wy chcecie tą kuszę postawić, szczerze, bo tak...
A jakby tak zrobić? O.
Może być różnie.
Stara, ale ta kusza kusi.
A, zsuwało mi się cały czas.
What?
No Jezu!
O ja pierdolę, znowu to samo zrobiłem.
Jezu, ten klej tam jest, tylko się nazywa.
Znowu. No jak się nie da? Przecież Max to normalnie robi. Ja też teraz zrobiłem.
Ja klej stanąłem, tego.
A kurwa.
No, popchnęło mnie coś!
<laughs>
Ten, jak będzie nami, to ten klej usunę, bo ta czarna dziura sobie tam może być, ale...
Nie.
Dlaczego? Ten klej jest nic nikomu niewinny.
Nie, nie. Ja jakbym co innego jeszcze usunął, a klej zostawiłbym i dynamit też, tę czarną dziurę zostawiłbym, ja dom pozbył się szczerze. Ale co ja w ogóle, czemu ja to wziąłem?
No to będzie skurwysyn.
O, zrobię taki jump do zrobienia.
Ja mam pomysł.
Tak, nie zesraj się. <laughs> To jest ten moment, w którym bro
Dobrze.
O! O!
zawołany, kurwa, pierdzi.
Halo?
Szymon, dałbyś radę to zrobić do mikrofonu?
Nie!
<laughs>
Co to za kusze są?
O! O!
What?
Kurwa!
Te kusze mnie tak zastanawiają.
Stare te kusze kuszą.
O!
DenniZ, u mnie dostałeś czystego hita na twarz.
Jak ty to robisz?
Jak ty to zrobiłeś?
Ty kurwa, już myślałem! O! O! Dobra.
<laughs> DenniZ, co to było?
I try.
O Boże.
Ja sam pułapki, jestem czarnym koniem.
To nie.
To jesteś czarną mapą, kurwa, chciałeś powiedzieć.
To bym tu usunął.
Za mało tych kusz ewidentnie.
No, już jest za mało, ja bym tylko usunął. Ej, tam
To
Czemu to?
jest, tamta monetka jest spoko, bo trzeba troszkę nabawić się, żeby to pójść.
zostaw, to...
No nie mam tu czegoś, co bym usunął.
No chciałeś tą, to chciałeś ten...
O!
A.
Nie, to bym ostatecznie zostawił, to usunę. Bo to i tak jest źle ustawione.
Okej.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Zapomniałem.
Nie! Co ja zrobiłem?
No tak się śmialiście, kurde.
Kto dodatkowe tu kolce?
Wszyscy się wyjebali.
Ja dałem kolce.
Ała, co to zostaje? Pluje na mnie.
O kurwa, prawie.
Dobrze ci tak, frajerze.
Ale ja tu...
Jesteśmy za blisko tych kolców, żeby to przeskoczyć teraz.
Ale ty... Nie, nie jesteśmy za blisko.
Ale gówno.
Jesteśmy.
Nie.
Nie skoczysz tak.
Nie, to da się, da się, da się.
Da się.
Nie wie... Nie, DenniZ, nie.
No, dupa.
Dlaczego to wziąłeś?
No co, no ale zróbmy to tak, kurwa, że to jak bez znaczenia i tak do kogoś to będzie.
Czekaj, ja bym chciał to gdzieś coś przykleić, nie wiem.
A, no to chyba, że tak.
No to wiem, ja wiem, do kogo ty chciał się przykleić.
Przyklej sobie do twarzy.
Wiadomo.
Damn.
Nie, jeszcze tam klej.
<laughs> Do kogo?
No i co teraz?
Co nie?
Wiadomo też, gdzie byłby poślizg wtedy, nie?
Nie!
<laughs>
Gdzie co?
Ale to jest...
Gdzie co było?
No mówię, ciężko.
<laughs> Jaki ciekawski teraz.
Co nie?
No bo nie usłyszałem.
To umyj uszy. <laughs>
Nie! Nie da się, nie da się tej monetki zrobić.
Nie da się. No, nie aż tak przeskoczysz, nie aż tak szybko nie przeskoczysz. Nie, wiedziałem, że tak jak skoczyłem, już wiedziałem, że dostanę.
Tak! Tak! Kurwa, dobrze, dobrze. Mikuś, Mikuś.
A ty wiesz, DenniZ, że ja wydłużyłem ileś rund, co nie? <laughs> Mówiłem o tym przed odcinkiem.
Nie? Nie.
No i co tam, Miki?
Nie ma szans.
Ta piła już ci pomaga.
What now? Kurwa!
Jakim cudem Miki zginął od tego?
Ojoj.
Co
Ajajaj.
Nie wiem!
tu się stało?
On...
Kwiatek.
Alo?
Ale u mnie Kwiatek nawet się nie zamachnął, po prostu Miki zginął.
Rel.
No cóż.
Bo ten kwiatek miał takie tak fajnie na imię ogólnie.
Skill issue.
Paprotka.
Ajajaj. <laughs>
Nie podoba mi się to utro.
Nie wiem, jak...
A Miki ma zwiększone obrażenia od roślin.
Nie, zostaw spawna, Szymon, zostaw spawna. Jak coś to tu doda.
Nie mogę.
Bro.
Szansa na monetkę.
<laughs> A może na minetkę, żeby...
<laughs>
Boże.
O Jezu. Ale złoto.
No nie!
Nie doskoczyłem.
A!
Ubieram uśmiech kobiecie. Drożej na świecie.
Daj mi monetkę.
Nie, no znowu to samo.
Ty kurwa streamer, bo lagi są.
A znowu się zacina, no.
Ej, u mnie, DenniZ, ja tobie zniszczyłem samolot i ty leciałeś w powietrzu. Nie zniszczyło ci?
Nie.
Teraz pocisk zablokowałeś ogólnie.
Chuj, pośmiertnie, ale coś dostanę chyba. Nie!
Nie pośmiertnie.
O kurwa.
Ajajaj.
Aha! Dzięki za matkę!
I ten zgarnął. Ja pierdolę.
Się za pułapkami wszyscy
A, taki ładny parkour zrobiłem i
No
O, kolejna kusza.
chuj.
nie, kolejna kusza!
Bardzo dobrze! Lecimy! Nie, nie tu, Szymen, po prawo. Po prawo trochę, ja tu daję.
Poczekaj. Prawo? Tu?
Nie tu!
Nie tu!
No cytatu.
Do cytatu!
Nie, w lewo trochę, w lewo! Nie aż tak, ja pierdolę jak do ściany.
<laughs>
Dobra, tu.
Co bro robi?
I...
Ja pierdolę, ale rak.
Boże, ale goofy ja. No i drugi kurwa.
Co tu się stało w ogóle? Tutaj to coś zniknęło mi stąd. A nie, dobra, to jest, tylko po prostu się to teraz tak porusza.
Ej, to dobre z tym przesuwaniem.
Nie, no wiedziałem!
Aj wiewióra, aj, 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 aj.
Czemu?
Wpadł na pułapkę.
Ale bobek.
O Boże, tam jest kuszoloty.
To można chyba tylko wygrać pośmiertnie.
Szymon może dzisiaj ukończysz.
Kusza, kusza? No bomba, no bomba. No bomba. A, no dobra, tak może być.
Może by coś takiego może bardziej tutaj pod easy zrobić.
Ja to postawię tylko po to, żeby to Co?
I czemu?
No żeby Szymon może raz ukończył, co?
Czy nie?
Nie! A to nie jest easy.
Tak.
To będzie spadać prosto na to.
Według mnie jest easy.
Jakim cudem ja dostałem, a nie Szymon? Wait, what?
Ja Boże, Miki.
Ale bobek. No Szymon chyba zaszedł najdalej niż kiedykolwiek w tej gierce.
Nie, nie, nie.
Nie, nie. O, nowy rekord.
Ja pierdolę.
O, kusza!
Czekaj!
Nie, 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 nie da rady. Będzie się
Boże, jeszcze się zbija, to
No ja
pionowo podbijać cały czas.
śmiesznie.
pierdolę, no! Wyjebie te kusze, kur...
Ale nie, to się da przejść, to jest głupi.
Nie, da się przejść, tylko przecież tabelka jest głupia, bo musisz na timing pójść.
Która belka?
Ta, na którą chcę zniszczyć. To. To jest bez sensu, naprawdę.
No wy jesteście bez sensu. Ja nie wiem, co ja stąd mogę wyjebać w sumie.
Wywal to, co się i tak zniszczy, ten klocek, no.
O.
O, właśnie.
Klo, klo, klo.
Klo, klo, klo.
Glo, glo.
Glo, glo, lo. Lo, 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 lo.
Lo, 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 lo. Nie! A debil ze mnie.
Rel? O kurwa!
Czyli DenniZ już wygrał.
Pomocy! Walczyłem o życie i chuj, kurwa.
I tak i tak wygrałeś, bo to jest ostatnia tura, a...
Tak!
O kurde!
Tak! Tak! Jest! Zadziałało!
W końcu!
Zadziałało!
Tył.
Zadziałało!
A to nie chciałem zrobić w ogóle, chciałem tam przez to wskoczyć.
Jest!
No to tak to działa akurat.
Na początku gry to postawiłem i
A ja myślałem, znaczy nie, ja myślałem, że...
No, całą grę.
liczyłem, że siądzie. O! Czyżby gun?
Kurwa!
Ale bobek.
Boże, Miki, ty nowie.
To nie?
Jeszcze niego nie ukończył.
Ale wskoczył.
A to nie jest ten, to był
Koniec, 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 koniec.
Mister Gówno.
Nie, to teraz nie będzie ostatnia?
A teraz ostatnia, o kurde.
Ja wziąłem tą monetkę? Ja wziąłem, nie.
Ja wziąłem.
Wziąłem bombę!
Nie, zniszcz to, bo chcę tu postawić monetkę.
Dobra, już tak nie będę robił, się zaraz zesracie do mnie, kurwa.
A nie, nie doskoczy. A, nieważne. Co to za monetka jest?
Pocęce jebane. <laughs>
No jak tam ma...
A nie da się do niej dostać.
Nie dostaniemy się do niej.
A nie, da się, da się.
Ja pierdolę.
O Jezu, zapomniałem.
Kurwa, no serio?
Cześć.
Hej, o ja pierdolę, koniec. <laughs> Nie. Tak! Tak! Tak!
Napluł jeszcze.
Tak!
Bra.
<laughs>
Co?
Ale S, ale S, ale S. Pi, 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 pi. Jestem finowym pacernikiem. Ale kurwa Essa. Jezus, ale S. Ja już mi wystarczy, ja raz wygrałem.
Nawet nie kończyłeś, nawet do mety nie dotarłeś.
Dobra, jeszcze drugą trzeba zagrać.
Co ty nie rób pop, Szymon.
Dobra, kurwa, zagrałbyś ze mną, to byś się zesrał.
Wodospady.
Trzeba się do tego dostać ogólnie, do tej... <gasps>
Fals.
Biorę deskę.
<laughs>
Nie! <laughs> Postaw nad tym! O, no.
Przecież po co kurwa?
No postaw.
Ja pierdolę.
Dzięki.
O ja pierdolę.
No i widziałem, zasłoniła ta.
Odblokowaliśmy Szymonowi piramidę. <laughs> Chodź, DenniZ.
Kurwa, czekaj, bo ja się boję.
Zasłoniła mi, ta, zasłoniła, nie widziałem nic.
Nauczyli się na moim błędzie, kurwa.
Ona moim błędzie.
Ale mi Szymon też się wywalił.
Szkoda, że ty się nie uczysz na błędach.
Ale masz... Ale to był smart
No.
<laughs> Dobre, dobre, Kuba.
move. Do Boże, Kuba, stop. To jest czas, by przestać.
No
Stary. Ten czas już...
Kurwa, ten portal pierdolony.
Albo nie, nie, nie.
Ja jeszcze raz próbuję portalem, w piździe was mam.
Ja się powstrzymuję, ja się powstrzymuję.
Jest hokej plus jeszcze to, że ta belka się teraz będzie przesuwać.
Kurwa! <laughs> O, o! Dobrze, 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 dobrze.
Nie, no Boże.
Nie! Coście zrobili?
Ja spadłem.
Wy zrobiliście synchroniczne spadanie!
Ej, <laughs> DenniZ!
W ten sam sposób.
Ale nowy.
DenniZ!
Co nie?
DenniZ! Musisz w tym momencie filmu na mnie dać kamerę i zobaczysz, co zrobiłem. I jeszcze dodaj
Ej, nie! Co to
Pełniłeś
I believe I can fly.
za ułatwienie?
samobójstwo.
Co łatwiej, nie?
No to tutaj to te schody nad portalem. Pod portalem.
Miałem się łatwiej, że ja ten, żeby zablokować ten hokej.
Ja pierdolcie się.
No. Który?
Boże, cringe.
Boże, ale...
Max pierwszy?
Nie!
Dobrze ci tak, dobrze.
Nauczcie się grać, kurwa, w tę gierkę komputerową.
Dobra, Kuba, ja padam.
Kuba, ty chociaż to zagraj może, co?
Typa? Ja stary, nie chce mi się.
O, moje ulubione kolce.
No to co się ten...
No Boże.
Co się co?
Próbuję.
Co się wypowiadasz?
Wypowiadam, bo kurwa mam prawo głosu. Proste, jestem człowiekiem.
Może tam nawet nie było.
Tak dałbym, no.
A, wrzucił mnie w prawo od razu.
No daj do portalu.
Ja pierdolę!
Ja nie chcę iść do portalu.
To Szymon!
Mam wrażenie, że nikt tego nie zrobi ogólnie.
Nie.
Hydran mnie zablokował.
Co nie?
Boże, Miki Panika Gaming.
Zajebisty place teraz.
Prawie.
Miki Pani Gaming. <gasps> Tak!
Porkę, kurwa.
Purkie? Purkie?
Co wy robicie?
Fort budują.
Nie, nie kłaź tam, nie kłaź tam, nie kłaź tam, nie kłaź, bo zablokujesz ten.
Nie. Co to Fortnite jakiś, kurwa?
O kurwa.
Postaw w prawym
No to...
Ty
Postaw.
dolnym rogu postaw.
No, lewym.
bugujesz się.
No, tak, tu postaw, postaw, postaw.
Ale nie tak, nie tak.
Szlak!
No i co teraz?
I co ty, Max, zrobisz? Nic.
Nic nie zrobię.
<laughs>
Ej!
Jezus! Cześć, Max.
Ale dobry ten hydrant.
No super.
Ale jest szansa, jest szansa.
No.
Nie spodziewałem się takiego...
Denis, zrób to, co powinieneś zrobić, skocz.
<laughs>
Super. O, wezmę jak najbardziej. I teraz będzie jeszcze śmieszniej.
Nie wiesz tego.
Nie, Szymon, nie bierz tego, nie bierz tego. To jest za bardzo, ja to powinienem wyłączyć.
Ale jajca, kurwa. <laughs> Jak berec. Jajca jak berec.
Będzie ciekawie. Zobaczysz czemu.
Skąd się wzięło, kurwa, powiedzenie jajca jak berety, kurwa?
Nie wiem.
<laughs> Skąd mam to kurwa wiedzieć?
Przecież, co nie? Ale zastanów się nad tym.
Kurwa no. Gry.
Znowu spadłem w to samo miejsce! Jakim cudem? A, portalem.
Beret na głowę, jajko?
O kurwa, czy to tak działa? Ja pierdolę.
Dobra, ja skaczę od razu i tak nie ukończę.
Kurwa. Jajko kura z dupy wysąkane.
Szymon portalem!
Znowu wejdziesz w hydrant i tak wiemy.
Idź portalem! Szymon! Salto mortale, chuja tu zrobisz, Szymon?
O,
Ja to chciałem zrobić.
Todzia, by.
place.
Ja.
Czyżby Szymon miał ukończyć i od razu umiera?
A dobra, jak tak się zrobi, to dobra, to zwracam honor.
Nie wiem skończyć.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio Szymon ukończył jako jedyny, nie?
No, ja w ogóle chyba...
Ja wiem, skończyłem w sobie jako jedyny.
<laughs>
Kurwa. Ej, ale to jest śmieszne, a to będzie śmieszne.
Dobra, zrobimy tak o.
Ten kwiatek nie jest śmieszny, kurwa.
Aha, a nie ta czarna dziura jest.
Co nie? Jak zrobił, kurwa.
Spadaj!
No.
No se spadnę zaraz!
I teraz przytrzymuje A i biega w kolce. To by było dobre.
<laughs> Dobra, Max, zobacz, co Max będzie robił.
Zdecydowanie.
Co będzie robił?
No.
Ja wiem!
No
Nie!
No to na hajs.
A, spierdalaj! <laughs> A, jest! Jest!
Dało się.
Ale chyba byłem pierwszy. Nie, byłem drugi jednak.
Kto wypuścił psa na dwór?
Masz pułapkę.
Kto?
Kto postawił tą monetę? O, kolejny portal.
Ja.
O ja, bitch. Dobra, kurwy, pierdolone szmaciarze, zobaczymy teraz.
O kurwa.
<laughs> Nie, ale zjebałem, ten kwiatek blokuje.
Rel.
Ja pierdolę.
Nie.
O, o, o!
Dawaj, Szyszyl.
Zaraz pięścią dostaniecie.
To kurwa, Szymon.
Ej, co? Co?
O, no co? Jak to?
Mówiłem! Mówiłem! Przecież ta kula ognia aktywuje
Miki, napraw ten stream.
Co nie?
pięść.
Aj, Szymon.
Chyba go, kurwa.
Ale to jest main character, patrz.
Co to jest tak właściwie?
Main character, main character. No i kurwa.
Co ty, że on robisz?
Kręcący się piła, kurwa, chyba przejechała.
Brat tańczył, kurwa, czy coś.
Mogę kucnąć. <laughs>
<laughs> Mógłbyś zrobić dosłownie co innego niż skoczyć. <laughs> Druga pięść, jakby jedna to za mało.
No stary.
Zobaczcie tam takie rzeczy.
Jak się napierdalać, to nie z kalekami, a z ludźmi, nie? Co?
O kurwa, synu! O. A ten portal to tu na pokaz, kurwa?
No nie.
Tak.
Który portal? A to jak znajdziesz czwarty, to można to połączyć, nie? A na razie jest nieaktywny, póki nie będzie czwartego. Musi być parzysta ilość portali.
No skacz tam.
O, masz jednorazową ten...
Ja pierdolę.
Nie.
No bo kurwa, zły timing miałeś.
Bro, kurwa, jak.
Tak jak z pewną osobą?
Jezus.
Nieprawda!
O Boże.
Wytnę was z filmu.
Damn.
Wytnę nas z filmu, nagle magicznie wszyscy znikają.
<laughs> Tam tylko ja na filmie jestem, kurwa i chuj.
Siemajcie, ja z ziomalami.
<laughs> On bro po prostu słyszy głosy w głowie
Dzisiaj ja z zielami, a no tak, zapomniałem, nie mam.
Tak.
i sobie
<laughs> Teraz
Siemajcie,
dopowiada, wiesz.
portal to jest jedyna droga.
schizofrenia.
Tak. Hej, stary, ale to było śmieszne.
No już nie.
Ha, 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 ha.
Nie!
Chwila ciszy. Jezu, jesteś taki zabawny, kurwa.
No ty chuju!
Szymon, co? Nie spodziewałeś się tego?
Tak jest. Pierdolisz.
Tego się nie da zrobić.
No dało się, ale już się nie da.
Dało się. Już się nie da.
Zrobiłem taktykę, jakbym właśnie prowadził, że zablokowałem nam start praktycznie.
Chodzisz, ale nie prowadzisz.
O, bomba.
O, dobra, to dobra, kończymy zabawę. I tym miłym akcentem kończymy.
Co wysadzisz? Nie niszczy portalu.
No dobra, to można tak zostawić.
No, tak bym zostawił to.
Ten hydrant w sumie.
Zostaw ten hydrant, wywal albo kuszę, albo tą kulę.
Nie, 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 zostawcie, zostawcie to,
Coś, co...
No to...
zostawcie.
No bo dobra.
Mhm.
Kujwa, no serio. Akurat, żem krążkiem dostał. Dobra, Max, koniec, skończ. No i dobrze.
Kurwa, no.
Jeszcze nie skończyłem. Chyba, że Szymon.
Myślę, że soluwa będzie, no koniec, skończyłeś już.
Co? Co się stało?
Ej, kto by się spodziewał, nie? <laughs> Szymon nie da rady.
Za mało, chyba za szybko, co? Ile mamy minut?
A nie wiem.
A w ogóle DenniZ, ty nagrywasz przez OBS-a czy Shadowplaya?
Wystarczy.
Shadow Player.
To?
Wystarczy.
A nagrywa ci się mikrofon?
No na pewno starszy.
Nie, kurwa.
<laughs> No i jak ostatnio ci się
Dupa mi się nagrywa.
Wystarczy.
nie nagrywał.
Ta? Wchuj do łap.
Nie, DenniZ, ile jest minut?
Nie wiem, kurwa.
Dużo, w chuj.
Dajcie jeszcze jedną szybko.
Wystarczy.
O, bo wystarczy. Dziękuję za oglądanie, siemanko!
Bardzo dobrze się ma, siema!
Widzimy się w następnym odcinku.
Hello.
<laughs>